Krzysztof Diablo Włodarczyk po raz trzeci mistrzem świata. Zrobiłeś coś, co na świecie rzadko się zdarza. Dołączyłeś do mistrzów świata, którzy po czterdziestce wygrywają ten największy tytuł W B C. Jak się czujesz?
Czuję się obolały, czuję się trochę zmęczony, czuję się spełniony. Nie wiem, nie ma, nie, nie ma słów. No coś wspaniałego, marzenia się spełniają, tyle mogę powiedzieć.
Jest to inne uczucie niż pierwszy raz, kiedy zdobywałeś Mistrzostwo Świata?
Znaczy, na pewno inne. To kiedy zdobywałem pas mistrza świata, pamiętam w dwa tysiące piątym albo szóstym roku z, z Cunninghamem, była taka chęć, można powiedzieć, ogromnej rywalizacji. I takiej, można powiedzieć, że wyjdę i, i pokażę. Tam naprawdę jak karabin maszynowy, gdzie potem w Spodku niestety coś się ze mną stało, sam nie jestem w stanie wyjaśnić, co się działo. Przegrałem z Kretesem. Potem następna, dwa tysiące dziesiąty, marzenie, które się spełniło. Cztery lata, oszustwo, ale też problemy moje, które doprowadziły do tego, że niestety nie byłem w stanie boksować z Drozdem. No i później kolejne, jakby można powiedzieć, miesiące, kolejne, kolejne lata, wygrane, przegrana i potem znów, jakby można powiedzieć, dochodzenie do tego, drapanie się powolutku do, do, do tej całości. Coś wspaniałego, cudownego. Wszedłem dzisiaj, to wszedłem z taką, ja nie powiem, że obojętnością, ale wszedłem z takim, ja nie mogę, kurwa, z tego ringu zejść bez pasa.
Czyli była taki głód walki, taka pewność siebie.
Bez względu na to, co się by nie działo w ringu.
Wspominałeś też, Krzysztof, tutaj, że miałeś te problemy zdrowotne w środę. To chyba była bardziej taka walka, znaczy bardziej, że wewnętrznie bardziej wtedy to przeżywałeś niż dzisiaj tutaj. Myślałeś sobie może, że jak pokonałeś tamto, to dzisiaj będzie ta walka po prostu już...
Znaczy, powiedziałem sobie coś takiego, ja wiem, że może to głupio zabrzmi i ludzie powiedzą, zawsze coś powiedzą, ale mówię coś takiego sam do siebie. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. I mówię, wychodzę tutaj, wychodzę po marzenie, wychodzę po to, co, co przez jedenaście lat dążyłem do tego. Nie, nie po to dostałem szansę, żeby teraz zrezygnować. Bez względu na, na, na sytuacje, jakie by miały miejsce. Nawet jakbym wyszedł, nie wiem, w piątek ze szpitala, to przyjechałbym tutaj w sobotę.
Po raz kolejny pokazałeś fantastyczne widowisko w paszczy lwa. Można powiedzieć, że jesteś specjalistą od wyjazdowych walk. Jak ty się odniesiesz do tego?
Coś w tym jest. Ciężko mi opisać, ciężko mi powiedzieć. To bardziej chyba kibice widzą, jak sobie lepiej gdzieś tam radzę i jak się zachowuję. Ale Dokładnie tak jak powiedziałeś. Bardziej mnie motywują wyjazdy niż, tak mi się wydaje, niż walka u siebie na swojej scenie.
Masz już, jesteś po czterdziestce, nie będę ci wypominał dokładnie wieku.
Ile masz lat?
E, jeszcze jestem przed czterdziestką.
A, okej, no dobra, dobra.
E, słuchaj, bo chciałem tutaj nawiązać, że e, jesteś po czterdziestce, ale ruszasz się na ringu jak dwudziestolatek.
No nie do końca. Z tą, bałem się z tą szybkością. Adam, tak można powiedzieć, to <laughs> dziwnie nawet mi, jakby można powiedzieć, pokazywać, to tą chaotykę tak jakby można powiedzieć wkładał, że ciężko nieraz mi było zadać, można powiedzieć, ten cios, tak? Mocno się ruszał, to nie można mu tego zabrać, nie był łatwy do trafienia. Yy, Wydaje mi się, że dużo więcej się ruszał, niż ruszał się z walką z Mateuszem Masternakiem. Takie odnoszę wrażenie, bo tam z Mateuszem Masternakiem szybciej chyba siadł. Takie odnoszę wrażenie. A tutaj obejrzałem tą kilka razy walkę, a tutaj bym powiedział, że do tej dziesiątej rundy, bym powiedział do ósmej, dziewiątej, naprawdę yy, był problematyczny.
Na twoją korzyść przemawiało to, że jesteś bardziej doświadczonym pięściarzem i pojedynek był zakontraktowany na dwanaście rund.
Dokładnie. Nie wiem, co tu powiedzieć, nie wiem, co tutaj dalej powiedzieć, ale zgadza się. Te dwanaście rund jest moim takim, bym powiedział, kołem ratunkowym.
Powiedz nam, co teraz? Co po tym zwycięstwie będziesz świętował? Czy już snujesz jakieś kolejne plany odnośnie?
Snuję plany zakończenia kariery. Yy, takie snuję plany. Pewnie usiądziemy, pogadamy, uzgodnimy pewne rzeczy z, z Andrzejem Wasilewskim, z Jackiem Szelągowskim, z trenerem Andrzejem Liczykiem, z teamem, bym, bym tak powiedział i, i być może zobaczymy. No. Być może są takie plany ku zakończeniu kariery bokserskiej.
Jaki byłby twój wymarzony rywal na taką właśnie ostatnią y, twoją pożegnalną walkę?
Właśnie był.
No ale to chyba nie jest już koniec y, Diablo Włodarczyka.
Nie powiedziałem, że będę dalej boksował, powiedziałem, że być może zakończę w tym momencie karierę. Nie wiem, co będzie dalej tak naprawdę i, i być może tą walką zakończę y, karierę bokserską. Y, piękną historię, bym powiedział, która zamyka krąg i jest y, czymś cudownym, wspaniałym, czymś, co zdaje mi się, że każdy chyba pięściarz marzy na zakończenie swojej kariery.
Historia, można powiedzieć, na film oparta na faktach, czyli na twoim życiu. Kariera bokserska, ale nie mówisz, że całkowicie rozstajesz się ze sportami walki. Czyżby teraz e, przyszła pora na M M A?
<clears throat> W żadnym wypadku.
Czyli jednak treningi te u Mirosława Oknińskiego nie będą kontynuowane.
Nie będę kontynuowany z pewnych względów, yy, ale może przyjdę, poruszam się, nie wiem. Zobaczymy, tak czysto jakby można powiedzieć zdrowotnie, yy, jak to się mówi, rekreacyjnie. Ja lubię bardzo Mirka, szanuję go bardzo. Nawet bym powiedział, że go uwielbiam, o tak, bo jest człowiekiem bezpośrednim, nie pierdzieli się, można powiedzieć, z komentarzami. Mówi to, co nieraz myśli, może nie wiem, czy to dobrze, czy źle, zależy dla kogo. Robi kawał dobrej roboty, bo to widzimy po Szymku Kołeckim, gdzie z każdą walką naprawdę, szczerze powiedziawszy, dzisiaj nie widzę innego zawodnika jak Szymek Kołecki.
E, Krzysiek, mam jeszcze do ciebie takie pytanie odnośnie właśnie boksu. Po karierze zawodniczej, czy będziesz e, szkolił innych zawodników? Bo sam uczestniczyłem na seminarium z tobą w Radomiu i no, potrafisz niesamowicie przekazać tą wiedzę i szkoda, żeby po prostu taki talent trenerski, który może być, e, zmarnował się.
Trochę przypominam sobie Darka Michalczewskiego, kiedy zakończył karierę, dziesięć lat w ogóle nie dotykał rękawic chyba bodajże, nie jeździł do Zakopanego, bo, bo chyba za, przeprosze-, za przeproszeniem, no słuchaj, jak się boksuje ileś tam, nie wiem, ze dwadzieścia parę lat, no to już tego gdzieś tam jest przesyt i mówi dosyć.
Obraził się na boks. <laughs>
Pamiętam, nie wiem, kilka lat nie pojechał do Zakopanego, po prostu dosyć. Teraz raz na jakiś czas wchodzi do, w Gdańsku tam yy, trenuje, przychodzi, jest sala nazwana Darkiem Michalczewskim. Fajnie, że można powiedzieć odnalazł gdzieś tam znów, może nie powiem, że głód, ale sympatię i miłość do tego, do tego, co robił tyle lat. A czy, czy ten kunszt trenerski i tak dalej, no ja bym powiedział tak, z trenerem Angeliczykiem trenujemy na sali, przygotowujemy się do, do boksów, a z trenerem Jankiem Dobrzejowskim jeździmy i tak sam widziałeś, promujemy boks wzdłuż i wszerz, próbujemy robić coś fajnego, dobrego, cudownego, bo uważamy, że boks jest taką dyscypliną sportu, że trzeba pokazywać. Nie raz, nie dwa, nie trzy, bo nikt tego nie zapamięta. Trzeba być kilka razy, najlepiej kilka miesięcy, kilka razy, jakby, nie wiem, co trzy miesiące, co dwa, co trzy, co cztery, spotykać się i szlifować pewne rzeczy, szlifować, szlifować, dorabiać. To wtedy, można powiedzieć, będzie efekt. Tak? Bo jak my przejdziemy raz na pół roku albo raz na rok, to tak naprawdę pokażemy parę rzeczy, ale ludzie to zapominają, niestety. Ja zachęcam do, do zapraszania, do, żebyśmy gościli u was, pokazywali wzdłuż i wszerz, jak wygląda boks, bo uważam, że to jest piękna dyscyplina sportu.
Krzysztof, e, mam teraz jeszcze takie e, jedno pytanko. E, Tutaj wspominałeś o trenerze Liczyku, o wspólnych przygotowaniach. Widzieliśmy dzisiaj też go w narożniku, sparowałeś przed tą walką z Michałem Cieślakiem, który też już niedługo będzie walczył o Mistrzostwo Świata.
Nie sparowałem z Michałem. Nie sparowałem z Michałem ani jednego sparingu. Sparowałem dwoma chłopakami, z Mateuszem Bereżewskim, Berezińskim, Bereżewski, olimpijczykiem naszym i z chłopakiem tutaj takim młodym, można powiedzieć, no powiedział z Ukrainy, ale już tutaj długo mieszka.
Tak jest.
Silny, wysoki chłopak. Widzę w nim, jakby można powiedzieć, przyszłość i, i dużą, i dużą jakby karierę. W jednym, jak i w drugim, bo tak bym powiedział. Jeden jest szybki, niewygodny, nieprzyjemny, drugi gdzieś tam tą siłą próbuje zdominować. Myślę, że to jest bardzo fajna mieszanka dwóch chłopaków.
Które z tych mistrzostw świata cieszy najbardziej? Da się to jakoś porównać?
Yy, wiesz co, ja nie powiem, że cieszy pas mistrza świata, cieszy pierwszy wygrany pojedynek, który pojechałem na Sardynię i boksowałem nie z Jacobo Fragomeni, tylko z Vincento Rosito. Pamiętam tak dzisiaj. Salka połowa tej, gimnastyczna, gdzieś tam na górze były kilka trybunek, tu kilka krzeseł i wychodzimy, do, boksujemy do walki o pas interkontynentalny mistrz świata I B F. O tak bym powiedział, coś takiego to brzmiało. Powiem ci coś niesamowitego, chyba gdzieś tam leci na internecie. Uwierz mi, że wtedy Czujesz ten głód, bo my tam pojechaliśmy tak naprawdę na pożarcie. On nie wygrywał, czy może wygrywał, nie pamiętam. Dużo bił, ja próbowałem oddać, ale w końcu lewym sierpem go znów złapałem. I zakończyłem pojedynek chyba bodajże w dziesiątej rundzie.
Trzeba oddać, że ta walka była naprawdę godna karty głównej i takiego zwieńczenia całej tej bardzo dobrej gali i też Adamowi Balskiemu trzeba oddać, że postawił bardzo trudne warunki.
Tak, Adam nie był łatwy. Nie był łatwy. Ja bym, ja bym nie stracał tutaj Adama na, na, nie wiem, że już nic nie będzie i tak dalej. Adam, tak jak powtarzam, jest niewygodnym, nieprzyjemnym zawodnikiem. Myślę, że on ma trzydzieści cztery lata, jest dziesięć lat ode mnie młodszy. Myślę, że jeszcze, jeszcze ma przynajmniej pięć sześć lat dobrego, fajnego boksowania. Jeśli oczywiście będzie się dobrze prowadził.
Mocno Adam Balski trafił wtedy w tej piątej rundzie, to zaliczyłeś deski, odczułeś bardzo mocno ten cios, czy to było po prostu tak, że chwila i wróciłeś do siebie?
Zakręciło się, przykucnąłem bodajże, jeśli się nie mylę, tak? Poczekałem, yy, jak sędzia liczy do sześciu. Wstałem na osiem bodajże, jeśli się nie mylę. No i jeszcze trochę kręciło się, bym powiedział, tak? Starałem się trochę jeszcze złapać tego czasu, żeby, żeby sędzia, i dlatego trochę kiwnąłem się w prawo, trochę w lewo i Daniel, sędzia Daniel van der Wiel jakby pokazał jakby palcem tutaj. No i dobra, przyszedłem, stanąłem, ale wiedziałem, że muszę ręce do góry podnosić i po prostu jak Adam będzie wchodził, to po prostu boksować.
Panowie, macie jeszcze jakieś pytania do naszego mistrza?
Tak. Dziękujemy.
Ja dziękuję, ja, ja dziękuję wam również.
Dziękujemy za...
Zapraszam do śledzenia, oglądania, kibicowania. Bądźcie zdrów.
Krzysztof Diablo Włodarczyk, mistrz świata W B C kategorii bridger. No i takie może jeszcze bridger, tak?
Bridger, Bridger.
Przepraszam. No i takie jeszcze może małe życzenie od nas. Może jeszcze nie kończ, chociaż jeszcze ten jeden raz chcielibyśmy cię zobaczyć, bo naprawdę wyglądało to świetnie i nie widać tego wieku po tobie w ringu.
Zobaczymy. Ale dziękuję za miłe słowa. Śledźcie, obserwujcie, patrzcie, zapraszajcie na seminaria, bo myślę, że kawał dobrego, fajnego boksu możecie się nauczyć.
No to ja, to ja jeszcze dodam na koniec, w boksie osiągnąłeś już wszystko, ale masz jeszcze do pobicia rekord Foremana.
W wieku czterdziestu sześciu lat zdobył jeszcze mistrza świata.
Jeszcze właśnie masz.
Wszystko możliwe.
Nie wywołuj wilka z lasu, proszę cię, proszę cię. Dobrze? Zobaczymy. No, na dzisiaj mówię dosyć, na dzisiaj mówię dosyć i, i tyle, tak? Trzeba zadbać o zdrowie. Zdrowie jest najważniejsze, panowie. Nic innego się nie liczy. Mam trójkę dzieci, chciałbym, chciałbym zobaczyć wnuki, chciałbym wychować moją sześcioletnią córkę, bo to jest to, można powiedzieć, dziewczynka, jak i jedna, jak i druga. Sześcio-, jedenasto- i dwudziestodwuletni chłopak potrzebują ojca, a, a tutaj można powiedzieć, jeśli będzie nie tak ze zdrowiem, to niestety ojca nie będą miały. A muszę pełnić pewne warunki, pe-, pewne jakby rzeczy ojcowskie, o tak bym powiedział, wychowanie. Dziękuję wam bardzo.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dziękuję za rozmowę.